Witam serdecznie w cyklu Przymierza w Biblii. Dzisiaj już trzecia część pod tytułem Przymierze z Abrahamem. Przymierze z Abrahamem jest to drugie zasadnicze przymierze, które wyraźnie jest opisane i tak nazwane dokładnie w Biblii. Historia Abrahama jest niezwykła. Był to zamożny człowiek niewątpliwie, który żył w Ur Chaldejskim, nad Eufratem, nad, czyli w Babilonie, na terenie starożytnego Babilonu, między Eufratem a Tygrysem. Była to najwyżej, najbardziej rozwinięta wówczas cywilizacja. Dzisiejsze, współczesne wykopaliska archeologiczne pokazują nam, że ówczesne domy miały nawet centralną, centralne instalacje, wodę zimną, ciepłą. Nie miały oczywiście energii elektrycznej. Na ówczesne czasy były to, można powiedzieć, bardzo luksusowe rozwiązania. Abraham wywodził się z tego typu cywilizacji. Nagle Bóg przychodzi do niego, w jakiś sposób daje mu się poznać, mówi do niego. Pierwsze wyzwanie, które słyszy od Boga, to zostaw swoją rodzinę i wyjdź ze swojego miasta, ze swojego kraju, ze swojego domu. Pójdź do kraju, który ci wskażę. Abraham nie znał Kanaanu, dokąd miał iść. Żeby dojść do Kanaanu, co gorsze, musiał przejść przez teren Egiptu, który, Egipt, który był konkurencyjnym inną cywilizacją, również wysoko rozwiniętą. A więc niepewność, niebezpieczeństwo, a sam Kanaan nie wiadomo, gdzie jest i czym dokładnie jest. Abraham jednak uwierzył Bogu i wykazuje się posłuszeństwem. Zaczyna postępować według wskazówek Boga. Jest to cały proces, który trwa. Wychodzi ze swoją rodziną, ze swoim ojcem i bratankiem Lotem, oczywiście ze służbą.
Skracając, ostatecznie przez Egipt dochodzi do Kanaanu. Znajduje się w Kanaanie, gdzie słyszy kolejną odsłonę tej całej przygody. W międzyczasie musiał nauczyć się żyć w domu z wygodami. Musiał nauczyć się żyć na pustyni, w namiocie. Więc kompletna zmiana warunków życia, zmiana sposobu funkcjonowania. W dwunastym rozdziale Księgi Rodzaju dowiadujemy się, że Bóg chce z Abrahamem zawrzeć przymierze. Jest to wyjątkowa, szczególna propozycja, która tylko nielicznym osobom została przez Boga złożona. Przymierze to nie żadna umowa ani kontrakt. Przymierze to trwały układ, trwała propozycja ze strony Boga, którą można tylko przyjąć albo odrzucić. Przeczytajmy początek Księgi Rodzaju, dwunasty rozdział, początkowe trzy wiersze. Pan powiedział do Abrama: wyjdź ze swojej ziemi, zostaw swoich krewnych i dom swojego ojca i idź do ziemi, którą ci wskażę. A wywiodę z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił. Rozsławię twoje imię i staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił błogosławiącym tobie, a gardzących tobą przeklnę. I będą błogosławione w tobie wszystkie plemiona ziemi. Niezwykły tekst. Nikt inny nie usłyszał tego typu mm, propozycji, zapewnień, obietnicy. Była to Boża odpowiedź na wyjątkowe ze strony Abrahama, wyjątkowy wyraz wiary i posłuszeństwa, to co mówiłem na początku. Dlatego Bóg również w sposób szczególny składa Abrahamowi niezwykłe obietnice. Jakie to są obietnice złożone Abrahamowi?
Że da on początek wielkiemu narodowi. Będzie to naród, wiemy już później z dalszej historii, szczególnie wybrany. Naród mający szczególne, albo możemy powiedzieć najważniejsze, największe znaczenie w historii ludzkości. Ponieważ zaczyna on się od historii Abrahama i wiemy, że będzie trwał do powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa. I że z tego narodu narodzi się sam Mesjasz, Jezus Chrystus. Wielki naród, co więcej, Abraham da początek, będzie od niego wywodziło się liczne potomstwo. Nie tylko Izrael jako naród wybrany od niego pochodzi, ale również tak zwanych dwanaście plemion arabskich, czyli potomków po pierwsze Ismaela, a później również Ezawa, ponieważ to przymierze, które Bóg zawiera z Abrahamem, zostaje potwierdzone z jego synem Izaakiem i z jego wnukiem Jakubem. Stąd Bóg nazwie siebie później, sam przyjmie taką nazwę, jam jest Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, podkreślając znaczenie właśnie tego przymierza. Druga obietnica. Bóg obiecuje, będę ci błogosławił. Co to znaczy? Czyli będę ci przychylny. Z założenia Bóg mówi, deklaruje szczególną przychylność dla ciebie i dla twojego potomstwa. Trzecia obietnica. Rozsławię twoje imię. I rzeczywiście do dzisiejszego, Abra- do dzisiejszego czasu imię Abrahama od samego początku do dzisiaj i do końca pozostanie znane i będzie sławne. Abraham jest nie tylko założycielem narodu izraelskiego, ale jest ojcem, tak jak wspomniałem, plemion arabskich, a również jest, albo przede wszystkim jest nazywany ojcem wiary, ponieważ on pierwszy wykazał się heroicznym zawierzeniem Bogu.
Czwarta obietnica, niezwykła, wyjątkowa, szczególnie wyjątkowa. Ty sam staniesz się błogosławieństwem. Do nikogo innego z ludzi Bóg nie powiedział, nie złożył tego typu obietnicy jak do Abrahama. Nie tylko tobie ja sam będę błogosławił, ale ty i twoje potomstwo stanie się błogosławieństwem. Wiemy, że Boży zamysł był taki, po co Bóg wybrał Izrael jako naród szczególny wybrany. Bo miał on manifestować, pokazywać to, miał być Izrael, miał być żywą manifestacją Boga Jahwe. Jaki jest Bóg? Zadaniem Izraela było bycie miastem na wzgórzu. To, co później Jezus mówi swoim uczniom, to było również zadaniem Izraela, żeby być światłem na świeczniku, żeby wszyscy widzieli. Dzisiaj to jest naszym zadaniem, ale pierwotnie było to zadaniem dokładnie narodu wybranego. Naród wybrany geograficznie leży w centrum świata, na styku szlaków z, pomiędzy Europą, Azją i Afryką. Nad wybrzeżem Morza Śródziemnego przez terytorium Izraela przebiegały, krzyżowały się wszystkie te szlaki handlowe. Tam odbywał się największy ruch pomiędzy największymi kontynentami i pomiędzy poszczególnymi cywilizacjami. Po co? Po to, żeby przedstawiciele narodów, przechodząc, stykając się z narodem wybranym, mogli zobaczyć, jak żyje Boży naród. Wiemy, że Izrael nie do końca, a właściwie w niezbyt wielkim zakresie wypełnił swoją misję, że w dużej mierze sprzeniewierzył się temu, był niewierny. Tak jak większość narodów, po prostu Izraelici byli, są grzeszni. Podobnie jak my, Polacy. Następna obietnica. Jest ona zawarta w piętnastym rozdziale, osiemnastego wiersza. Piętnasty rozdział polecam przeczytać, bo tutaj jest opis tego przymierza. Nie będziemy czytać, bo za długo by to trwało. Ale sama obietnica, która dotyczy przymierza, <clears throat> które Bóg zawiera z Abrahamem.
piętnasty rozdział, osiemnasty wiersz. Tego dnia Pan zawarł przymierze z Abramem, oświadczając: Twojemu potomstwu dam tę ziemię od rzeki egipskiej aż po rzekę Eufrat. I opisane są szczegółowo, do kogo należały wówczas te ziemie. Jednym słowem Bóg mówi: obiecuję ci, Abrahamie, że twojemu potomstwu dam ziemię od egipskiego Nilu po Babilon, po rzekę Eufrat. Cały ten teren będzie należał do narodu wybranego. Chciałem zauważyć historycznie i geograficznie, dotychczas ta obietnica w pełni się nie wypełniła. To znaczy nigdy w tym zakresie, w tym pełnym zakresie Izrael nie był w posiadaniu tej ziemi. Częściowo posiadał więcej lub mniej z opisanego tego terytorium. To dopiero się wypełni, ponieważ wszelkie Boże obietnice i wszelkie Boże zapowiedzi, wszelkie proroctwa muszą się wypełnić. Tak jak większość, dziewięćdziesiąt pięć procent z tej księgi, wszystkie się wypełniły. Więc ta, która pozostała, jest przed nami. Na sto procent, a nawet więcej. Czyli ziemia na własność. Nikt nie zdoła tej ziemi Izraelitom odebrać. Żadna siła nie jest tego w stanie zrobić. Jakie możemy wyciągnąć wnioski z tego opisu, z szczególnego przymierza, które Bóg zawarł z Abrahamem, który dał początek narodowi wybranemu? Są to obietnice, które przede wszystkim dotyczą samego narodu, ale chciałem zauważyć, że są tu obietnice, które dotyczą wszystkich innych narodów. Mianowicie ta obietnica czwarta, ona jest warunkowa. Możemy, Izrael może być dla nas przekaźnikiem błogosławieństwa. Oczywiście tym, który błogosławi, nie jest Izrael, tylko sam Bóg. To Bóg daje błogosławieństwo. To Bóg może pobłogosławić albo przekląć.
Ale Izrael jest wciąż. Nic się nie zmieniło, ponieważ dlaczego, skąd to wiemy? Ponieważ w liście do Rzymian Paweł wyraźnie mówi, ponieważ dary i powołania są nieodwołalne. Jest wielkim kłamstwem demonicznym tak zwana teologia zastąpienia, że jakoby Izrael, nie będąc wiernym Bogu, który ostatecznie odrzucił Mesjasza, a nawet doprowadził do jego śmierci, został przeklęty, odsunięty, a w to miejsce Bóg powołał i wprowadził nowy naród, którym jest Kościół, czyli wierzący, wszyscy wierzący z poszczególnych narodów, którzy tworzą ciało Jezusa Chrystusa, Kościół. Izrael został odrzucony, przestał pełnić swoją rolę. Jest to demoniczne kłamstwo z piekła rodem. Skąd o tym wiemy? Ponieważ Biblia mówi o Izraelu od samego początku do samego końca. Izrael istnieje przy powtórnym przyjściu Jezusa Chrystusa. Właśnie to jest jeden z elementów gwarancji, że na pewno Izrael będzie istniał, nie przestanie istnieć, ponieważ to nie gdzie indziej, ale do niego, do swoich rodaków, do Izraela, na Górę Oliwną, tak jak widzieli go pierwsi uczniowie, jak wstępował do nieba, dokładnie w to samo miejsce powróci, ponieważ przede wszystkim jest królem Izraela i przede wszystkim jest Mesjaszem, Zbawicielem narodu izraelskiego. To nowe przymierze, które zostało zawarte przez Jezusa, ono zostało zawarte z Jezusem i ono przede wszystkim dotyczyło narodu izraelskiego. Oczywiście ono, nowe przymierze, o tym będziemy mówić, <laughs> tylko zapowiadam, pokazuję tą konsekwencję. Nowe przymierze zostało otwarte, upowszechnione dla wszystkich innych narodów. Stąd każdy, kto uwierzy w tego żydowskiego króla, przede wszystkim tego żydowskiego Mesjasza, który narodził się w narodzie żydowskim, niezależnie z jakiego narodu pochodzi, jeżeli w niego uwierzy, w Zbawiciela całego świata, jest włączany w to dziedzictwo, jak to Paweł nazywa, w korzeń W ten starodawny pień, starodawną oliwkę, jako gałązki zostajemy wszczepieni. Przedstawiciele z poszczególnych narodów, ponieważ w Bożym zamyśle jest, żeby ci, którzy uwierzą, a na końcu znowu jest, ale to jest przyszłość, że cały Izrael będzie zbawiony. Ostatecznie po powtórnym, przy przyjściu powtórnym Jezusa Chrystusa. Więc ci, którzy uwierzą z Izraela i wszyscy, którzy uwierzą z poszczególnych narodów, stanowić będą jedno, jeden organizm, jedno ciało, jeden lud Boży. O tym to jest zasadnicze przesłanie listów Pawła. Paweł o tym pisze, zwłaszcza w liście do Efezjan, ale w innych listach również o tym wspomina. To jest ten tajemny plan, tajemnica. Ale to jest przyszłość, będziemy do tego wracać, omawiać to szczegółowo. Sygnalizuję, żeby zrozumieć, ponieważ początek jest tego już zawarty w przymierzu z Abrahamem. Jakie wnioski dla każdego, kto wierzy, kto uwierzył Jezusowi? No musimy czytać Biblię ze zrozumieniem i uważnie. I musimy wziąć pod uwagę to, co czytamy. I rozdział dwunasty, i czternasty, i piętnasty Księgi Rodzaju, które właśnie o tym mówią. Wniosek jest taki, że Bóg życzył sobie i wymaga wręcz od nas, żebyśmy wobec Izraela prezentowali szczególną postawę, żebyśmy błogosławili jego lud pierwotnie wybrany, który on gdzie indziej nazwał swoim synem pierworodnym, gdzie indziej nazwał źrenicą oka, a siebie porównał do powieki, która chroni oko, która chroni powieka, która zamyka się wobec zagrożenia, które zbliża się do oka. Czyli Bóg daje do zrozumienia, że On sam strzeże, chroni Izraela. Konsekwencje? Ten, kto będzie błogosławił, czyli który, kto będzie okazywał przychylność wobec jego, tego pierwotnie wybranego ludu, również będzie błogosławiony. W jaki sposób? Na wszelki możliwy sposób, prawda?
Jakie jest pierwsze błogosławieństwo, które otrzymaliśmy dzięki Żydom, dzięki Izraelowi? No, przesłanie, które zostało zawarte w Biblii, które jest niczym innym, tylko Słowem Bożym. Dzięki temu Słowu, dzięki przesłaniu zawartemu w Biblii, które jest wiarygodne i niepodważalne, mogliśmy uwierzyć, poznać Mesjasza i dzięki, nie, dzięki temu wszystkiemu mieć życie wieczne. To jest zasługa Żydów. Mimo całych perypetii, które wydarzyły się w historii i szeregu bolesnych wydarzeń, które przede wszystkim towarzyszyły Izraelowi. Jeżeli bezrozumnie będziemy prezentować postawę nieprzychylną Izraelowi, złorzeczącą, czyli przeklinającą Izraela, ściągamy na siebie Boże przekleństwo, czyli Bożą nieprzychylność. Wtedy mamy samego Boga za przeciwnika. Do każdego z nas należy wybór. Do ciebie również należy decyzja, kimkolwiek jesteś, wierzącym czy niewierzącym. To prawo jest uniwersalne. Nie straciło swojej mocy. Izrael istnieje, nie przestanie istnieć. I powtórne przyjście Jezusa Chrystusa jest realne i coraz bliższe. Niech was Bóg błogosławi.